Siema, jestem Achib, a to jest nowa seria, która nazywa się Minecraft na Kreatywie, a w niej y, jest zawarte życie w mieście. Tak, y, to polega na tym. Mam nowy, nowego skina. Na, na tle miasta tutaj nowy skin. Siema. Wpisałem po prostu Achib w Minecrafta i taki mi wyskoczył, od dzisiaj mam nowego skina. No i tak. I to jest moje miasto jak na razie przez cztery pięć dni. Budowane płotem. Lecę sobie na dół i oprowadzę was troszeczkę. Te doniczki dopiero powstają. Myślę, że w następnym odcinku wkładam w to dużą pracę. Tu gdzieś jeżdżą sobie villagery. Tu mamy sklepik, który jeszcze nie jest w pełni gotowy. Tutaj mijamy kościół. Wiecie co, może ja, ja się przejdę, bo nie ma to żadnego sensu. O, tu na, są nasze villagery. Dlaczego on jechał pod prąd? A raczej ona. Różowe to będą dziewczyny, a pozostałe wille... Aha! No, no spoko. Dlaczego to jest? No, jechać. Yy, Okej. Okay. Yy, I może zaczynając od mojego domu. Tutaj mam dom. <clears throat> Tutaj jest mój dom. Taki malutki. Tutaj mamy trochę nieoryginalną klatkę schodową, bo niestety nie udało mi się, męczyłem się bardzo. Tutaj mieszkają villagerowie, tutaj są na przykład yy, nowaki, tak, no, nowaki. Tu są, o, tak, to jest jeden z nich. Yy, tutaj na samej górze są apartamenty, jeden z nich jest jeszcze niezamieszkany. Tutaj wychodząc mamy sklepik, połączony z torami, także on musi być dwadzieścia cztery na dobę, bo niestety jeśli zamkniemy... O, tu jedzie nasz villager. Przejdę po ulicy, cześć villagerowie. Sobie będą tu jeździć. Tak, yy, to tutaj. To miał być sąd. Wow, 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 ale... Ej, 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 nie pod prąd! Nie pod prąd! To miał być sąd, ale trochę mały wyszedł, także będziemy go poprawiać. Tutaj, tutaj mamy zejście do metra. Może się przejedziemy. Metro jest krótkie, ale jednak skuteczne, bo jedzie sobie kawałek. Tutaj wysiadamy i jesteśmy po drugiej stronie miasta. Także opłaca się. Jeszcze będę robił drugą linię metra. Tak, tutaj mamy kościół. Na razie taki mały, taką jakby kapliczkę.
Tak, tu mamy urząd miasta, który jest tak strzeżony, że nie wejdę tam. Czy ja tam wejdę na Creative, ale już osoby na yy, survivalu właśnie miałyby problem. Aha, czyli tę doniczkę <laughs> trzeba skasować. Yy, tutaj musicie się przebić przez jeszcze jedne drzwi, a dźwigni nie można tu postawić. Także, a żeby się tam dostać, to zaraz wam to pokażę na prawie. Okej, tak. Aha. No spoko. Jeśli to zniszczycie guziczek alarmowy, to posypie się na wasz żwir. Nie będę pokazywać, bo to wszystko jest tam w antenie. Tu mamy lawę, tu mamy pajęczynę, tu mamy kraty i dopiero tam jest zejście do stanowisk pracowniczych. Nie będę wam tego pokazywać, bo jeszcze ich nie dorobiłem, więc będę musiał wziąć się za robotę. Hop, hop, hop. To był urząd miasta. Ogólnie te drogi można zmieniać. Jak się chce, żeby jeździły i ostatnio jeździła tutaj, no to teraz stwierdziłem, że będzie jeździć tu. Dlaczego tu nie ma drogi? Aha, nie, w sumie dobrze. Tu mamy jeden najsłynniejszy, jedyny most. To są ulice, tutaj jest Świętego Makipaki. A jaka to jest ulica? Tutaj mamy, ja tę ulicę nazywałem jakoś tak Ogórka. A, pana Ogórka. Są tu w tym domu jacyś, tu w tym wieżowcu jakby ogórkowie jacyś. Yy, może ja polecę, bo nie będę im przeszkadzać. Tutaj, tutaj mamy niedokończoną jeszcze szkołę. Tu mamy szpital, też niewykończony w środku, bo oczywiście ja nic nie zdążyłem dokończyć. Tutaj mamy stację policji, tutaj mamy jakiś taki park z punktem widokowym, można tu sobie podlecieć. O, proszę bardzo. Lądujemy. No, jesteśmy. To, to jest nie, niedawno wybudowany, właściwie to dzisiaj jeszcze budynek, to jest firma komputerowa. Mm. I mamy taki jakiś komputerek, tutaj też. Mamy klawiaturę do niego. Tutaj mamy tak, na górze jest pusto. Yy, o jest. Na górze jest pusto.
A przynajmniej jak na razie. Otwieramy drzwi. Wychodzimy. Łe. I tutaj mamy sobie taki tunel. Niestety bez... A, a, a nie, nie, nie. Można najwyżej stać, bo nie chcę przeszkadzać tym villagerom w ruchu ulicznym. Także ja sobie po prostu wsiądę i pojedziemy. Tu mieliśmy krótki tunel pod rzeczką. Jeszcze raz nim przejedziemy. Teraz jest przejazd miasta. Przejeżdża się dosyć szybko. Ulica, z tego co kojarzę, to to jest ulica Debilna. To jest ulica Długa, bo taka długa akurat, że nazwałem ją Długa. No i teraz mamy jakieś zakrętaski, po czym do, dojeżdżam do już mojej, mojej chatki tutaj, yy, domu czy coś. Tutaj mam balkonik jeszcze, z którego tutaj sobie widać, o tam ulicę. Pojechał pan villager. Żeby ten, o nie, jedzie różowy. Tak, tutaj na antenie satelitarnej mamy jakieś... A na uśmiechniętym, świecącym billboardzie mamy... O, widziałem tego gościa przed chwilą. Jakieś... Hmm, tak, także można sobie podziwiać tutaj panoramę widoków. O, jadą, <laughs> jadą, nie. Dobra, tutaj mamy jakieś takie coś, jakby przewody. No, pajęczyny. No, no i tak. Yy, tutaj jeszcze możecie sobie... Także ja będę regularnie dobudowywał poza odcinkami. Oczywiście to jest na kreatywie, także się nie obraź, no ale trudno by było coś takiego zrobić jeszcze na świecie płaskim na survivalu. A teraz już możecie sobie po podziwiać te widoki. Ogólnie to jakiś youtuber ma, miał kiedyś taką serię. Szkoda, że nie mam Optifine. Tutaj możemy, o, podziwiać widoki. Pojechał tam. Ho! No, ale go dorwałem. Polecę sobie za nim. O, jest. E, nie tunelem. Dobra, staram się ich dogonić. Ich trasą. Tu, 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 tu. Kurczę, brązowy będzie przede mną. O, nie, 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 nie będzie w żadnym wypadku przede mną. O. No nie, tutaj był. Różowy ostatni.
Tak. I ja się z wami pożegnam z moim nowym skinem. Trzymajcie się, hello. Jeśli wam się podobało, to łapkujcie. Możecie tam sobie zajrzeć do Kampiego, jak chcecie. Możecie też zostać tutaj, poglądać sobie inne filmy. I to by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa!